Witajcie. Dzisiaj mam kolejne zadanie, w którym rozwiążę równanie. Równanie wielomianowe, ale już inną metodą niż do tej pory. I teraz popatrzmy na to równanie. Po pierwsze, to równanie jest ułożone w ten sposób, że jest znak równa się i nie ma na końcu zera. A ja już wcześniej tłumaczyłam Wam, że jeśli mamy równania od drugiej potęgi tak naprawdę już zaczynając, czyli od kwadratowych wzwyż, czyli wielomianowe, to są kolejne, należy zrobić tak, aby równanie miało stronę równą 0, czyli jedna ze stron ma być równa 0, obojętnie czy jest to strona lewa czy prawa. I ja zawsze staram się tak robić, aby strona prawa była równa 0, ale to tylko dlatego, że większość z Was uważa, że tak jest łatwiej, dlatego też tak wykonam. Co to znaczy? To znaczy, że wszystkie te rzeczy, które stoją po prawej stronie, przełożę na drugą stronę. Oczywiście pamiętając o tym, jeśli zmieniam stronę znak. Jeśli zmieniam stronę, oczywiście od razu zmieniam znak. Dobrze, więc przepiszę. Przepisuję sobie początek x do trzeciej plus 3x kwadrat i przekładam na drugą stronę, czyli zmieniam stronę prawą na lewą, a więc 27 będzie to minus 27 i dziewiątka plusowa to będzie minus 9x. Tak to wygląda, równa się 0. I w tym momencie już mogę coś wykonać. Ja jestem za tym, aby takie zadania ustawiać od najwyższej potęgi do najniższej. Wydaje mi się, że zawsze wtedy jest łatwiej. Być może, że będą takie przykłady, w których nie będzie to łatwiej, ale w większości jednak tak z mojego doświadczenia wynika, że jest łatwiej. W związku z tym poustawiam je właśnie w odpowiedniej kolejności, czyli początek jest w porządku, natomiast tutaj ta końcówka jest odwrotnie zapisana. Powinno być w ten sposób, że liczby, które nie mają x-ów, są na samym końcu. Ja je tylko przestawiłam, czyli nie zmieniam znaku, bo to było robione w obrębie tej samej strony. I teraz tutaj metoda, którą będę robiła, to jest metoda grupowania. Pogrupuję sobie w ten sposób, że w pierwszych dwóch coś spróbuję zrobić i w drugich dwóch też spróbuję coś zrobić. I teraz przypomnę sobie to, co robiłam z Wami do tej pory, czyli jak mam x do trzeciej plus 3x kwadrat, co byłoby identyczne, żeby można byłoby to wystawić przed nawias. Więc ja sobie to rozpiszę jako, jeśli to są w x w trzeciej potędze, to znaczy, że mam trzy takie same x mnożone przez siebie, dodać trójka i tutaj jeśli jest potęga druga, to dwa takie same x. I popatrzmy sobie, co jest identyczne. Otóż te x są identyczne jak te x. W związku z tym ja sobie je wystawię przed nawias, czyli x razy x, te żółte właśnie, wystawię przed wszystko, czyli otworzę nawias, a w nawiasie spiszę to, co nie było pomalowane na żółto, czyli x plus 3. I w ten oto sposób to, co tutaj robię, daje mi x razy x to jest x do drugiej, a w nawiasie x plus 3. Jeśli nie wierzycie, czy na pewno dobrze zrobione zostało to, to zawsze możecie sobie sprawdzić i sprawdza się to w ten sposób, że po prostu się przemnaża. Czyli bierzecie sobie to, co mi tutaj powstało i mnożycie przez cały ten nawias, czyli x kwadrat razy x to jest x do trzeciej i x kwadrat razy 3 to jest plus 3x kwadrat. Jeśli to wyszło mi to samo, co tu, to znaczy, że wszystko jest w porządku, a wyszło mi to samo, znaczy, że nie popełniłam błędu. To w takiej sytuacji mogę to, co tutaj mam, zapisać właśnie tym kawałeczkiem, tak? Czyli tak naprawdę to ten kawałek, który tu mam, o ten, to jest oto to, co tu powstało. I tak też zrobię, czyli zapiszę sobie zmianę, czyli już nie będzie to tyle, tylko to będzie o w ten sposób. To jest pierwszy kawałek, w którym coś wykonałam. Teraz dokładnie to samo mogę zrobić w drugim kawałku, czyli przepisać sobie ten drugi kawałek minus 9x minus 27. Oczywiście wcale nie musicie tego przepisywać na boku. Ja na razie pokazuję na boku. W kolejnym przykładzie zapewne tego nie będę już na boku robiła, aczkolwiek zobaczymy, bo chciałabym, żebyście wiedzieli, jak to powstaje. I teraz co tu mam identyczne? No więc identyczny to po pierwsze jest minus, po drugie nie widzę tutaj x-ów, więc x-ów się nie da wyciągnąć, ale zawsze starajcie się jeszcze spróbować z liczbą coś zrobić. I tutaj jest taka podpowiedź mała. Jeśli tu jest dziewiątka, to warto spróbować te 27 wypatrzeć może jest coś, co dałoby rozłożyć tę liczbę 27 właśnie na taką dziewiątkę. No i ta podpowiedź z mojej strony jest taka. Jeśli mam minus 9x, to tutaj mogę to zrobić jako 9 razy 3, bo ta liczba 27 to jest właśnie 9 razy 3. Jeśli Wam się tak uda zrobić, to w tym momencie możemy po prostu zauważyć coś, co jest wspólne. I teraz, co jest wspólne w takim razie? No popatrzmy. Ja tu widzę minus dziewiątkę i tu także widzę minus dziewiątkę, prawda?
Więc jeśli tak jest, to mogę tę liczbę minus 9 wystawić przed nawias. I tak też zrobię. Minus dziewiątka wyląduje przed nawiasem, przepiszę czarnego x i uwaga, jak zabieram minusa, to znaczy, że zmieniam znak, a więc to będzie plus i została mi trójeczka, czyli plus 3. I w ten oto sposób, tu jest oczywiście ta żółta dziewiątka, zostało to rozłożone. Oczywiście mogę sprawdzić, tak jak przed chwilką sobie sprawdzaliśmy tamten element, czyli te minus 9 i x plus 3 przemnożę, tak? I sprawdzę, czy doszłam do dobrego elementu, który był na początku. Minus 9 razy x to jest minus 9x, minus 9 razy 3 to minus 27. Powinnam dojść do tego i doszłam, znaczy, że wszystko jest w porządku. I teraz ten cały mój element, który tu jest, zostaje przepisany tu w to miejsce, czyli konkretnie to całe, co tu jest, oto, zostanie zastąpione tym kawałeczkiem o tu, o tym, czyli minus 9x plus 3. Wszystko jest równe 0. I teraz mając takie równanie, już mogę znowu popatrzeć na to w ten sposób, co ja bym mogła wyciągnąć przed wszystko identycznego. No i patrzę sobie tutaj i widzę, że mój nawias jest identyczny, więc biorę sobie mój nawias, który tu w tym miejscu jest dokładnie taki sam jak w tym miejscu i wystawiam go przed wszystko, czyli mój zielony już teraz jest przed wszystkim, a w środku w nawiasie pozostanie wszystko to, co nie było na zielono, czyli x kwadrat minus 9. Zamykam nawias, oczywiście strona była równa 0, czyli mam równe 0. W tej chwili dotarliśmy do takiego równania, które już powinniście pamiętać, jak się rozwiązuje, a ja przypomnę, że jeśli mamy mnożenie dwóch takich składników, wówczas rozwiązujemy to, że albo pierwszy jest równy 0, albo drugi jest równy 0. To jest wzór. I tak też zastosuję, ponieważ między nimi jest mnożenie, to albo x plus 3 jest równy 0, albo x kwadrat minus 9 jest równy 0. I jak to będę miała w ten sposób, to oczywiście dalej tylko i wyłącznie wykonuję takie proste działania, które już na pewno potraficie. Czyli co tu wykonam? No oczywiście tutaj po prostu będzie x równy minus 3, bo trójkę przerzucam na drugą stronę, bo pamiętajcie, że nam chodzi o to, żeby uzyskać właśnie x-a.
Bądź też, i tutaj macie możliwość zrobienia tego na dwa sposoby. I sposób pierwszy to, jeśli ktoś nie umie innych, szybszych sposobów, to oczywiście delta, czyli ustalić sobie A, B i C. I tak też oczywiście można zrobić, czyli jeśli chcecie pierwszy sposób, na przykład deltą, to po prostu ustalić, że A to to, co przed x kwadrat, czyli 1, B to to, co przed x, czyli 0 i C to to, co stoi wolne, czyli minus 9 i policzyć, że b do kwadratu to 0 do kwadratu, odjąć 4 razy a to razy 1 i razy minus 9, co daje nam 36. Jeśli delta wychodzi dodatnia, oczywiście musicie policzyć x1 i x2 i podstawić po prostu do wzoru, czyli minus b minus pierwiastek z delty przez 2a. B to było 0, to nie wpisujemy albo piszemy po prostu 0. Minus pierwiastek z delty, pierwiastek z 36 to 6, czyli minus 6 przez 2 razy a, czyli razy 1. A więc wychodzi mi minus 6 drugich, czyli minus 3. I jeszcze x2, dokładnie tak samo, tylko plus. I tu wtedy mamy 0 plus 6 przez 2 razy 1, czyli mamy 6 drugich, a więc 3. I w takim wypadku jak to dalej napisać? No dalej oczywiście trzeba byłoby podać, co jest rozwiązaniem takiego równania. No więc rozwiązaniem są x należące i tu wpisujemy w klamerce. Klamerka to zbiór, czyli w zbiór wpisujecie zawsze elementy od najniższego do najwyższego, tak? I teraz popatrzcie, co się dzieje. Tu jest minus trójka i tu jest minus trójka. Oczywiście dwóch minus trójek nie będziemy wpisywać. Po prostu piszemy jedną minus trójkę i trójkę. Od najmniejszego do największego. Ja jeszcze tylko pokażę, bo to był pierwszy sposób. Pokażę drugi sposób na przypominajkę na to, jak można było szybciej wykorzystać rozwiązanie tego równania. Po prostu w tym wypadku, gdy nie ma b, można wystawić dziewiątkę na drugą stronę i spierwiastkować, czyli to jest pierwiastek z 9, ojej, z delty widzicie, to już tak przypadkowo, lub minus pierwiastek z 9, tylko o tym trzeba pamiętać, że to jest i plusowy, i minusowy, czyli x jest równy 3, bądź x jest równy minus 3. Natomiast część z Was niestety nie pamięta o tym, że są po pierwsze dwa takie rozwiązania, po drugie nie umie tego wyliczyć, w związku z tym oczywiście delta jest zawsze bezpieczna i zawsze można z delty skorzystać. To wszystko, jeśli chodzi o to zadanie, o ten podpunkt A, podpunkt B już w kolejnym filmie. Dziękuję bardzo.